Siostra. Inne dzieci były szczęśliwe, mając jedną konsolę. James Choke miał każdą konsolę, grę i gadżet, o jakich zamarzył. Miał też komputer, odtwarzacz M P trzy, komórkę, plazmowy telewizor i kino domowe. Nigdy nie dbał o swój sprzęt. Kiedy jakaś rzecz się popsuła, dostawał nową. Miał osiem par Nike'ów, fantastyczną deskorolkę, wyścigowy rower za sześćset funtów. Bałagan w jego pokoju wyglądał tak, jak Toys R Us po wybuchu bomby. James miał to wszystko, ponieważ Gwen Choke była złodziejką. Kierowała siatką sklepowych rabusiów z głębin swojego fotela, oglądając telenowele i pochłaniając ogromne ilości czekolady i pizzy. Nigdy nie kradła osobiście. Przyjmowała zlecenia z góry i przekazywała je złodziejom pracującym dla niej. Starannie zacierała ślady, nie zbliżała się do skradzionych towarów i co kilka dni zmieniała komórkę, żeby policja nie mogła namierzyć jej kontaktów. James widział swoją podstawówkę po raz pierwszy, odkąd przed wakacjami przestał być jej uczniem. Przy bramie stało kilka matek zabijających czas pogawędką. „Gdzie twoja mama, James?” spytała jedna z kobiet. „Niedysponowana”, mruknął ponuro. Nie zamierzał jej kryć po tym, jak wykopała go z domu. Kobiety wymieniły spojrzenia. „Potrzebuję Medal of Honor na PlayStation”, powiedziała inna. „Może mi załatwić?” James wzruszył ramionami. „Jasne. Pół ceny, tylko gotówka. Będziesz pamiętał, James?”